Przyszedł dzisiok taki dzień, dwa serduska złączą się, tą przysięgą wypedzianą w kościółecku tym, w kościółecku przysięgli, przed obrozem przyklękli. Pobłogosław, Panie Boże, pytamy Cię dziś. Dwa gołąbki razem są, dwie obrączki w słonku lśnią. Wasi bliscy dziś tu są, szczęścia, zdrowia życzą wam. Przyszedł dzisiok taki czas, wspólną dróżką kroczyć trzeba. Tego życzą wam rodzice, tego życzy świat. Wspólną dróżką kroczyć tą, tego syćka życzą wam. A my troskę przyśpiewamy, będzie miło wam. Dwa gołąbki razem są, dwie obrączki w słonku lśnią. Wasi bliscy dziś tu są, szczęścia, zdrowia życzą wam. W kwiaciarni wybiorę najdroższy mi kwiat, rodzince niedzielę umilę, bo dzisiaj świętuje 25 lat, ach, słodkie przeżyje się chwile. Srebrne wesele, panowie z szampanem pośpieszcie co tchu. O przyjaciele, miłości, wierności życzymy lat 100. Życia tak wiele, miłości, wierności nie skąpił nam czas. Srebrne wesele, rodzince strzeliło 50 już lat, 50 już lat.